Chodźcie, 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 będziemy się bili, chodźcie, będziemy się bili. Chodźcie, przepalałem się, ale my się nie przepalamy, chodźcie.
Oh my god.
No fucking mercy, chodźcie, chodźcie, idziemy.
O tak.
Chodźcie, chodźcie, solta, chodźcie, solta, chodźcie, solta. Słyszycie wszyscy? Jedzonko, zecie dewki na mnie, dewki na mnie, dewki na mnie, dziękuję. Super. Biję potaj, patrzcie, patrzcie, teraz patrzcie na S W, S W, S W trzy, S W dwa, S W jeden, stack.
Koszej, wejdź tego.
Odleczcie mnie, bardzo dziękuję. Jedzonko sobie zjedzcie. I chodźcie, zajeżdżamy ich powoli, zajeżdżamy ich powoli. Te mele malaki do przodu, kurwa, zapraszam. Grajcie dewki, bo za chwilę będą kontrowali was. Zapraszam, D P S-y na mnie, pryzma, na, dewki na to, dewki na to, dewki na to, dewki na to. Dewki, dewki na front, dewki na front. Chodźcie, będziemy za dziesięć sekund będziemy łapać na iście, okej?
No, patrz, zobacz, zobacz.
Za dziesięć sekund na iście, nie, pod, nie podpierdalamy się, za dziesięć sekund na iście, za trzy, za trzy, a dwa, jeden, start. Nie ma, demonkę, dobra, spalił, super, zabijcie go do końca, zabijcie go do końca, zabijajcie go do końca.
Oni uciekają, uciekają.
Gonicie, okej, gonicie, gonicie, gonicie. Gonicie, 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 gonicie.
Ekipa szczurów jakaś na mnie.
Dobra, wyjebane wszystkie szczurów. Odleżajcie Wejlaga, Wejlego, cofnijcie do Wejlego, cofnijcie do Wejlego.
No ja ginę. No ja
Cofnijcie do Wejlego, na N W healer jakiś.
Uciekaj.
M F P, weź odwróć na carvinga
Możecie na gate'a walnąć coś? No to jest niemożliwe, że wyjdzie dobijacie, kurwa, to o co chodzi?